Rzecz, którą bardzo często powtarzam w przypadku rękawic motocyklowych, że to pierwszy element, który powieli się w Waszej garderobie. Więc jeśli wcześnie zaczynacie sezon, to zapewne długą rękawicę już macie. A w tym odcinku pokażę Wam 5 propozycji przewiewnych, krótkich rękawic na lato. Zaczynajmy! Modele, o których dzisiaj będę mówił, to m.in. Richa Scope, Furygan Jet Evo, Alpinestars Chrome V2, RST Urban R3 oraz Richa Nomad. Przedział cenowy zaczynamy od 189 zł, a kończymy na 369. Każdy z tych pięciu modeli znajdziecie zarówno w naszym sklepie stacjonarnym, jak i internetowym, ale jest to zaledwie kilka par z bardzo szerokiego wyboru, który u nas znajdziecie. Pierwszy model Richa Scope to pewnego rodzaju już weteran. Ta rękawica na rynku motocyklowym jest już od około 4 lat, może nieco dłużej. Wykonana jest z materiału nylon stretch oraz 4-way stretch. I te dwa materiały wpływają m.in. na odporność, na to, że rękawica jest przewiewna, bo z zewnątrz wykonana jest z materiałów typu mesh, oraz na to, że rękawica jest bardzo mocno elastyczna, jak to bywa z 4-way stretch. Miękkie protektory znajdziemy zarówno na kostkach, jak i na kości grochowatej wewnątrz. Ten ochraniacz nie ochroni Was przed tarciem, ale za to ochroni Was przed uderzeniem. Jeśli chodzi o tą rękawicę, to znajdziemy w niej oczywiście element działający z ekranami dotykowymi. Jedyny minus jest taki, że znajdziemy go na opuszku palca zarówno wskazującego, jak i kciuka i po prostu przez to nie za bardzo, jeśli chodzi o ergonomię, dobrze obsługuje się telefon, ale sam sobie dotyk działa. Rękawice Richa Scope występuje w aż 6 wersjach kolorystycznych i uwaga, wszystkie są czarne. Jedyne, co się odróżnia, to te wstawki, które w moim modelu są fluo oraz ten napis na palcu wskazującym. Rozmiarówka od S do 4XL i uwaga, mamy tutaj wersję damską. Cena 189 zł. Furygan Jet Evo to następca modelu Jet. I ogólnie te rękawice jakoś super między sobą się nie różnią, ale to, co najważniejsze w tej rękawicy, pozostało takie samo, między innymi fitting. Rękawica jest naprawdę bardzo wygodna, a drugi element, który pozostał taki sam jak w poprzedniku, to duża ilość kolorów, bo mamy tutaj aż 8 wersji kolorystycznych. Na zewnątrz rękawicy znajdziemy materiał poliamidowy, który oczywiście jest bardzo przewiewny. Wewnątrz znajdziemy skórę naturalną, co za tym idzie, rękawica bez problemu jest odporna na tarcie. Protektory marki D3O, czyli coś, co w Furyganie jest standardem. I między innymi te protektory znajdziemy na kostkach, znajdziemy na kości grochowatej oraz na kciuku, na palcu środkowym oraz na palcu serdecznym. Również znajdziemy wstawki D3O, ale one tutaj pełnią funkcję bardziej, bym powiedział, ozdobną. Furygan Jet Evo oczywiście współpracują z ekranami dotykowymi i tutaj ważna informacja, ponieważ element działający właśnie z tymi ekranami w przypadku palca wskazującego jest na końcu, więc dużo lepiej, dużo bardziej ergonomicznie obsługuje się telefon. W przypadku kciuka również znajdziemy ten element współgrający z ekranami dotykowymi, ale tutaj już jest na opuszku, ale umówmy się, kto w rękawicach używa kciuka do obsługi telefonu. Element, który najbardziej zmienił się w porównaniu do starszego brata, to zapięcie na mankiecie. I jest ono dużo większe, dzięki temu też dużo lepiej trzyma. Cena tej rękawicy to 239 zł i co ważne, występuje również w wersji damskiej. Kolejna propozycja to coś dla fanu tego looku bardziej sportowego, czyli Alpinestars Chrome V2. Jeśli chodzi o ten look, to po prostu mamy tutaj nieco twardszy ochraniacz kostek. Tak samo twardy ochraniacz znajdziemy również wewnątrz rękawicy na kości grochowatej. I ten ochraniacz można nazwać również sliderem, bo nie tylko chroni przed uderzeniem, ale również przed tym, jak ślizgamy się po asfalcie. Z zewnątrz rękawica wykonana jest z materiału tekstylnego i coś, co ją wyróżnia, to zastosowanie dwóch różnych materiałów. O takim bardziej bym powiedział gęstszym splocie, z którego wykonana jest większość rękawicy, oraz na palcu serdecznym oraz tym małym znajdziemy taki materiał typu mesh z dużo większymi oczkami, który jeszcze lepiej będzie wentylował naszą dłoń. Natomiast wewnątrz zastosowano syntetyczny zamsz. Na palcu wskazującym oraz środkowym znajdziemy silikonowe takie kropki, wstawki, dzięki którym dużo lepiej trzyma się manetek i klamek. Rękawica ogólnie jest bardzo wygodna, a coś, co szybko poczujecie, to kiedy założycie tą rękawicę na swoją dłoń, to zobaczycie, że ten wewnętrzny materiał raz, że jest bardzo przyjemny, dwa, że jest dość cienki i dzięki niemu lepiej będziemy czuć nasz motocykl. Podobnie jak w rękawicy Furygan Jet Evo, również w Alpinestars Chrome V2 dotyk znajdziemy na końcu palca, więc dużo lepiej obsługuje się telefon i to w przypadku palca zarówno wskazującego, jak i kciuka. Tak, tutaj też mamy na końcuszku materiał współgrający z telefonami. Rękawica Alpinestars Chrome V2 występuje w czterech wersjach kolorystycznych, a jej cena to 259 zł, więc musicie przyznać, że jak na włoską gwiazdę to jest naprawdę dobrze.
RST Urban R3. To rękawica, którą muszę przyznać, że na pierwszy rzut oka myślę, że mało kto by wybrał. Po prostu ta rękawica za bardzo się nie wyróżnia wizualnie, ale coś, co ją wyróżnia na tle poprzedników, to spora ilość skóry. Bo tutaj ze skóry bydlęcej wykonane jest, bym powiedział, 3/4 albo nawet 4/5 tej rękawicy. Więc jeśli szukacie rękawicy bardziej skórzanej, rękawicy, no nie ukrywajmy, troszkę bardziej bezpiecznej, to to jest propozycja dla Was. Oczywiście materiał meszowy również tutaj znajdziemy w większej bądź mniejszej ilości na palcach oraz większej ilości na mankiecie. I będąc przy mankiecie, coś co jeszcze wyróżnia tą rękawicę, to to, że ten mankiet jest nieco dłuższy właśnie od poprzedników. Na kostkach znajdziemy ochraniacz z TPU, bym powiedział, jest on taki pół na pół, jeśli chodzi o miękkość, a na palcu małym, palcu serdecznym oraz na kostce kości grochowatej znajdziemy ochraniacze TPR. Ten model również obsługuje ekrany dotykowe, jednak element dotykowy jest tutaj na opuszku palca wskazującego oraz kciuka. Więc to, co już powiedziałem wcześniej, tego typu rozwiązanie jest nieco gorsze. Wróćmy jeszcze na chwilę do mankietu, bo rękawica, która ma go nieco dłuższego, to umówmy się, może się wciągać troszkę gorzej, a tutaj ten puller naprawdę jest potężny i możemy mocno za niego ciągnąć. RST Urban R to rękawica, która jest bardzo wygodna, jest bardzo szeroka, więc jeśli macie z taką rozmiarówką problem, to też również jest propozycja dla Was. Kolorystyka jedyna słuszna, czyli w pełni czarna, cena 299 zł. Piąta i ostatnia propozycja to rękawica, która nieco wyróżnia się na tle czterech pozostałych. Pamiętacie, co powiedziałem na początku, że pokażę Wam rękawicę przewiewną na lato i krótką. I uwaga, ta rękawica jest przewiewna na lato i jest długa. Richa Nomad to przewiewna, długa rękawica, w dodatku z podwójnym zapięciem. Co za tym idzie, ta rękawica po prostu jest bezpieczniejsza, a wiem, że jest spora grupa ludzi, która właśnie takich rękawic szuka. Wykonana ona jest w większej części ze skóry naturalnej, a na zewnątrz znajdziemy spore połacie materiału meszowego, więc jest bezpiecznie oraz przewiewnie. Dodatkowo zastosowano tutaj materiał Super Fabric, czyli bardzo wytrzymały materiał i między innymi mamy go na palcu serdecznym oraz wykonany jest z niego ochraniacz kostek. Na uwagę jeszcze dodatkowo zasługuje palec wskazujący, ponieważ znajdziemy tutaj wycieraczkę, więc jak złapie Was deszcz, to macie czym przecierać wizjer. Na palcu wskazującym oczywiście znajdziemy również element działający z ekranami dotykowymi w naszym telefonie, ale podobnie jak w niektórych modelach, o których mówiłem, mamy go niestety na opuszku palca wskazującego oraz kciuka. Rękawice Richa Nomad występują w kolorze Jednym czarnym, który mam na dłonie, cena 369 zł. I to tyle, jeśli chodzi o moje 5 propozycji krótkich i nie tylko rękawic przewiewnych na lato. Mam nadzieję, że wśród nich każdy znajdzie coś dla siebie. A jeśli nie, to wpadajcie do naszego sklepu stacjonarnego albo internetowego. Tam naprawdę macie spory wybór. Jeśli chodzi o rękawice, to dajcie znać w komentarzach, ile już w waszej garderobie par się znajdzie, bo ja muszę przyznać się szczerze, że mam ich już naprawdę sporo. To tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku.